Dzień dobry, mordeczki. Tym razem zajmiemy się wszystkimi nowymi Pokemonami, które mogą otrzymać mega ewolucję w DLC Mega Dimension. Ten 40-sekundowy zwiastun dodatku Mega Dimension DLC do Pokemon Legends Z-A, który został nam pokazany na Nintendo Direct we wrześniu 2025 roku, pokazał nam bardzo szybką animację nadlatujących Mega Stone'ów, żeby zaskoczyć nas mega ewolucją X i Y dla Raichu. Część osób myślała wtedy, że to Pikachu, nie mam pojęcia dlaczego. Mega ewolucje Raichu dosłownie wyglądają jak Raichu w kolorach Pikachu i Pikachu w kolorach Raichu. To było absolutnie celowe działanie. Jeden specjalny, jeden fizyczny. Świetnie. Ale wszystkie te kamienie, które widzieliśmy wcześniej, przewinęły się bardzo szybko i internet oszalał, tworząc teorię, jakie to będą nowe mega ewolucje. Nie mieliśmy żadnych przecieków, żadnych informacji. Jesteśmy jak dziecko we mgle, dlatego postanowiłem usiąść do tego i porównać każdy pojedynczy kamień z Pokemonem, który mógłby do niego pasować. W tym filmie nie będę mówił o żadnych szczegółach związanych z przeciekami. Żadnych leaków. To jest tylko zabawa, spekulacje i fanserwis. Więc absolutnie zero spoilerów. Możecie spokojnie później odpalić Pokemon Legends Z-A, odpalić DLC i wszystko, o czym tu mówię, to moje tylko przypuszczenia i hipotezy. Jeżeli mam rację w 99%, to znaczy, że jestem naprawdę dobry w zgadywaniu i nie pokonasz mnie w zgadnij kto to. Okej, zacznijmy teraz właściwy materiał. Pierwszy kamień, który nam się pojawia, to zielona kula z dodatkiem pomarańczowego koloru i ciemnej zieleni. Moja pierwsza myśl? Flygon. No oczywiście, że Flygon, tak? Ale żeby Flygona fanów trochę ochłodzić, to mam tutaj zgoła inną propozycję, a mianowicie Lilligant. Lilligant idealnie pasuje kolorystycznie, dużo lepiej niż Flygon. Pomarańcz jest inna niż czerwień Flygona, także spodziewałbym się tutaj faktycznie Lilliganta. Mimo że no nie chcę, żeby to był Lilligant, wolałbym, żeby to był Flygon, oczywiście, ale Lilligant pasuje znacznie lepiej. Może Mega Lilligant byłby czymś więcej niż średnim supportem, ale ten kamień wygląda bardzo jak kamień Sceptile'a i zastanawiałem się, czy może to jest po prostu stary Megastone, ale okazuje się, że nie. Mega Sceptile ma zupełnie inną kolorystykę swojego kamienia, także nie ma się tutaj czym przejmować. Na pewno nie jest to stary Megastone, jest to nowy Megastone i podejrzewam, że jest to Flygon. Drugi kamień, który widzimy w nagraniu, jest bardzo mało oczywisty, znacznie mniej oczywisty od Flygona.
Jest bardzo pomarańczowy, z dużą ilością bieli i niebiesko-szarym paskiem. Podejrzewam, że jest to Floatzel. Spodziewałbym się co prawda tutaj trochę więcej żółtego, ale wydaje mi się, że to jest całkiem dobry strzał. Ja jestem prawie przekonany, że jest to Floatzel, zwłaszcza że jest to jeden z raczej mniej popularnych designów. Ja osobiście nie cierpię tego Pokemona, nie mogę na niego patrzeć po prostu. Jest okropny, okrutnie okropny. Dlatego w sumie gdyby dostał Mega, może Mega Ewolucja naprawiłaby tego Pokemona, ale z tym Megastone'em mam jeszcze jeden strzał, który wydaje mi się bardziej trafny, zwłaszcza jeżeli chodzi o to, co widzimy na Megastone'ie, nie tym z reprodukcji, ale na tym, który widać w filmie, bo ten z nagrania jest bardziej, te kolory są bardziej widoczne. Myślę, że to może być Rotom. Absolutnie myślę, że to może być Rotom w bazowej formie. Bazowa forma Rotoma mogłaby dostać mega ewolucję. Nie sądzę, że byłyby to któreś z jego form, ponieważ no, kolorystyka kamienia wskazuje na to, że to jest bazowa forma Rotoma. Najwyższy czas, żeby Rotom znowu był grywalny, tak jak przed laty. Pytanie tylko, jaki byłby jego mega sprzęt? Raczej nie sądzę, że łączyłby wszystkie naraz? A może byłby właśnie taką dziwną amalgamacją wszystkiego? A może opętałby jakąś jedną potężną rzecz? Na przykład armatę? Okej, pojadę teraz trochę po bandzie. Mamy kolejny Megastone, który ma bardzo niebieskawe tło, chociaż nie wiem, czy to jest wina tego, że on miał takie tło w tym wideo, które oglądaliśmy i po prostu jest przeźroczysty, a przypadkowo tło było niebieskie. Jest również bardzo pomarańczowy, tak jak Floatzel. Właściwie wygląda niemal identycznie jak ten Megastone Floatzela, z tą różnicą, że pasek nie jest niebieski, a jest żółty. Natomiast jeżeli wziąć pod uwagę tło tego Megastone'a, czyli właśnie tą jego niebieskawość, to ja myślę, że mamy tu do czynienia z Dragalge i już mówię dlaczego. Ta pomarańcz tutaj wydaje się bardziej brązowa niż na tym poprzednim Megastone'ie. Co prawda Dragalge nie ma tutaj tych żółtych żadnych aspektów, ale ma zielone. Natomiast z jakiegoś powodu ten Pokemon właśnie tak mi się kojarzy. I nie zauważyłem jeszcze, żeby ktoś zrobił tego typu jakby przyrównanie właśnie do Dragalge. Natomiast natrafiłem jeszcze w internecie na drugą propozycję, która jest związana z kolejnym Megastone'em, więc najpierw wam powiem, co myślę o tym drugim Megastone'ie, a potem pokażę wam, o co mi chodzi. No i teraz, jeżeli chodzi o ten Megastone, Jest on jasno-niebieski, nawet nie wiem, jak określić ten kolor dobrze. To jest bardzo taki jasny niebieski z fioletowym, z domieszką żółtego. Kiedy zastanawiałem się, co to może być, odpowiedź przyszła mi na myśl od razu i tylko jedna. To jest Crabominable. Bardzo proste. Mamy tutaj niebieskie części, tak? Mamy bardzo dużo bieli, tak jak widać na oryginale, również on jest całkowicie przeźroczysty, jest biały. Fioletowe akcenty i jego żółte włosy. Wszystko idealnie mi tutaj pasuje. Jeżeli chodzi o Crabominable, nie wiem, w jaki sposób jeszcze on mógłby się zmienić. Nie wiem, może wyrastają mu dwie dodatkowe ręce, tak jak u Metagrossa. Wydaje się to być bardzo ciekawym konceptem. Może zaczyna walczyć nogami, skoro ma takie malutkie nóżki tutaj, to może skracają mu się ręce i wyrastają mu większe nogi i tymi nogami wtedy kopie bardziej. Może w ten sposób, tak bym to widział. Natomiast jestem niemal przekonany, że to będzie Crabominable. I teraz mogę wam zdradzić, o co mi chodziło z kamieniami dla potencjalnego Dragalge i właśnie z tym Crabominable, a mianowicie te Megastone'y bardzo, bardzo pasują do dwóch Pokemonów z kamielin. Tyrantrum i Aurorus. Kolorystyka absolutnie się zgadza. Do tej pory tylko Aerodactyl miał Mega spośród wszystkich skamielin, a te dwa pojawiały się w drużynach liderów i miały swój udział w fabule. Teraz chciałbym także przyjrzeć się wpisom w Pokédexie. Zobaczcie, Aurorus na przykład został znaleziony zamrożony w glacjerze, tak jak wiele lat temu, wygląda tak samo jak wiele lat temu. Bardzo cichy Pokemon, a ma temperaturę ciała około minus 150 stopni Celsjusza i diamenty na jego ciele wytwarzają zimne powietrze. Więc możemy sobie wyobrazić, jak tutaj jego mega mogłoby wyglądać lub się zachowywać. Natomiast to, co zauważyłem, jeżeli chodzi o Tyrantrum, w Ultra Sun mamy wspaniały wpis. Kompletna restauracja tego Pokemona jest niemożliwa, pozostawiając miejsce na teorię, że całe jego ciało było kiedyś pokryte piórami. I teraz wyobraźcie sobie jego mega ewolucję, która zmienia się w pokrytego piórami dinozaura. Myślę, że biorąc pod uwagę ten wpis w Pokédexie, jest to dużo bardziej prawdopodobny mega Pokemon od Dragalge i Crabominable. O ile ten mega kryształ chciałbym, żeby to był Crabominable, o tyle ten dla Dragalge myślę, że to jednak jest bardziej Tyrantrum niż Dragalge. Także skoro Tyrantrum, no to Aurorus też musi mieć swój, więc skłaniałbym się ku temu właśnie, ku tej teorii. I tak, rzeczywiście, Grant ma Tyrantrum. Grant to jest drugi gym leader, jeżeli go nie pamiętacie z X i Y. I Tyrantrum był użyty jako pierwszy w próbie zatrzymania Ultimate Weapon aktywowanej 3000 lat temu i odbyło się to w Pokémon Adventures w mandze w chapterze 579. Ok, możemy teraz przejść do kolejnego Megastone'a, który wygląda w ten sposób. Jest bardzo niebieski z czerwonym i granatowo-ciemnym akcentem. Bardziej powiedziałbym, że w sumie jako całość jest bardziej fioletowy. I uważam, że jest to Gliscor. Gliscor bardzo pasuje kolorystycznie. Odkąd się pojawił, właśnie w czwartej czy w piątej generacji, bo tego nie pamiętam. Odkąd się pojawił, został zapomniany, jeden z mniej popularnych Pokemonów, który potrzebuje trochę miłości. Także myślę, że Gliscor jest tutaj bardzo, bardzo dobrym targetem, jeżeli chodzi o nową mega ewolucję. Natomiast w internecie znalazłem też bardzo popularne inne rozwiązanie, a mianowicie fan favorite Hydreigon. I tutaj akurat musiałbym się spierać, ponieważ uważam, że jeden i drugi jest tak samo prawdopodobny. Jak mógłby wyglądać Mega Gliscor? Nie wiem, mógłby dostać drugiego ogona, większe szczypce, mógłby się zmieniać w wielgachną jaszczurkę, która fruwa. Natomiast jeżeli chodzi o Hydreigona, Hydreigon bardzo łatwo mógłby dostać czwartego łba chociażby. 4 w niemieckim to Vier, więc mógłby się nazywać Vir Dragon. Mamy tutaj wiele, wiele możliwości. No i nie mamy jeszcze pseudolegendarnego Pokemona z DLC. W podstawce pseudolegendarkę już zobaczyliśmy, to jest Mega Dragonite. Tutaj myślę, że w DLC to może być Hydreigon. Po Gliscorze i Hydreigonie możemy przejść do kolejnego kamienia. Kamień jest przeźroczysto-zielony z dużą ilością żółtego koloru, z czerwono-zielonym akcentem. I ja uważam, że najbardziej prawdopodobne jest to, że jest to Typhlosion. Mimo że Typhlosion, futro jego na plecach nie jest takie zielone, jak zielony może być ten kamień, to jednak ma to bardzo dużo sensu, ponieważ dostajemy na start w tej grze startery z Johto, czyli Chikorita oraz Totodila. Wiemy, że najprawdopodobniej będziemy mieli Mega Meganium i Mega Feraligattra, więc dlaczego nie Mega Typhlosion? Mimo że kolorystyka troszeczkę się tu nie zgadza, to jestem bardzo za tym, że ten konkretny kamień jest dla Typhlosiona. Natomiast jeżeli coś tutaj nie pasuje w tym kamieniu, to myślę, że jest jeszcze jedna ewentualność, że to jest po prostu kamień do już ogłoszonego Victreebela. Ponieważ jego kamienia jeszcze nie widzieliśmy, nie ma go na stronie internetowej, na stronie Pokemon.com, nie wiemy, jak ten Megastone będzie wyglądał, więc jest spora szansa, że to jest po prostu Megastone do Victreebela. Natomiast to by tworzyło precedens, że w trailerze niektóre z Megastone'ów należą do Pokemonów, które już zostały ogłoszone. Jak na razie jeszcze takiego Pokemona nie znalazłem poza właśnie Victreebelem, Więc myślę, że zostanę przy mojej pierwszej opcji, że to będzie Typhlosion. Pomarańczowy, brązowy i żółty. Ten Megastone to może być tylko jeden Pokémon i to jest Crustle. Crustle zyskał na popularności dzięki Pokémon Unite. Jest też Pokémonem z piątej generacji. Wiemy, że piąta generacja nie będzie miała remake'ów, więc dostaje bardzo dużo miłości już od czasów ostatniego DLC wydanego do Scarlet i Violet, ponieważ trafiamy tam do regionu Unova. Także myślę, że mamy tutaj duże szanse, że będzie to Crustle. Moim drugim typem jest Dedenne. Nie sądzę, że Dedenne dostanie mega ewolucję, natomiast byłoby to bardzo, bardzo ciekawe, gdyby tak się rzeczywiście stało. Ale czy to sprawiłoby, że Dedenne będzie gdziekolwiek używany lub grany? Raczej nie. Raczej nie. Nawet ten stat boost myślę, że by mu nie pomógł. Także zostaję tutaj przy Crustlu i możemy kontynuować z kolejnym dziwnym Megastone'em. Nasz następny kandydat na liście to Clawitzer. Świetny design, kompletnie niedoceniany, ma własny signature move, był przez chwilę przedstawiony w New Pokémon Snap, miał swoje cameo, idealny wybór. Jego mega ewolucja? Proste, dwa działa zamiast jednego. Easy, może nawet cała forma czołgu. Clawitzer to jest jeden z Pokémonów, które na 100% zasługują na mega ewolucję. Idąc dalej, mamy dwa kolejne kamienie, które występują w parze, przynajmniej potencjalnie, natomiast najpierw chciałbym wam pokazać moje typy, jeżeli chodzi o to, czym one mogą być, i mój pierwszy to jest Gourgeist. Jeżeli chodzi o różowo-brązowo-beżową tonację, to Gourgeist jest tak naprawdę jedynym Pokemonem, który takową posiada. Szósta generacja, cztery różne rozmiary Gourgeista można złapać. Myślę, że przy mega ewolucji również ten rozmiar mógłby się zmieniać. Myślę, że to byłaby bardzo fajna mechanika, zwłaszcza że był bardzo, bardzo eksponowany w anime. Zdaje się, że Jessie posiadała jednego. Myślę, że Gourgeist jak najbardziej jest dobrym typem. I drugi kamień, który idzie z nim w parze, to jest Inteleon. Jakby ja wiem, że to jest stretch, ja wiem, że to jest bardzo mało prawdopodobne, ale ta kolorystyka bardzo mi przypomina Inteleona, zwłaszcza że nie do końca tutaj widać, co to są za kolory. Jest tutaj trochę zielonego, ale równie dobrze mógłby być trochę bardziej żółty. No i Inteleon też mógłby być trochę bardziej, nie wiem, zielony niż żółty, także myślę, że to pasuje. Natomiast dlaczego one są w parze? Ponieważ Gastrodon. Gastrodon absolutnie mógłby tutaj mieć mega ewolucję. Jeden i drugi pasuje do swojego kamienia, natomiast to są dwie formy tego samego Pokemona, więc dlaczego byłyby tutaj dwa różne Megastone'y?
To jest pytanie, na które nie jestem w stanie udzielić odpowiedzi, nie mogę znaleźć odpowiedzi, także to jest dosyć kiepski strzał, tak myślę. Zwłaszcza że zużywać dwa Megastone'y na Pokemona takiego jak Gastrodon, no nie wiem. Chyba że zrobilibyśmy tutaj tak, że Gastrodon West staje się Gastrodonem X, a Gastrodon East staje się Gastrodonem Y na przykład, tak? Zwłaszcza że Gastrodon West ma tutaj takie dwie wypustki, a Gastrodon East takowych nie posiada. Dlatego uważam, że jest tutaj spora szansa na to, że będziemy mieli Mega Gastrodona X i Y. Idąc dalej, przechodzimy do ostatniego Megastone'a, który jest w jakiś sposób widoczny i da się na nim odróżnić kolory. I wygląda on w ten sposób, jest fioletowy z czarnym akcentem i z żółtym akcentem. Dla mnie wybór jest bardzo prosty. Aegislash. Świetny shiny, kontrolujesz latający, opętany miecz rodem z Dungeons and Dragons. Jest idealny, tylko jak miałby wyglądać jego mega? Aegislash ma dwa stansy, defensywny i ofensywny. Czy on miałby się zmieniać w coś pomiędzy tarczą i mieczem? Czy zmieniałby się, nie wiem, w trójząb? Może włócznia? Może trójząb? Może jednocześnie miecz i tarcza? Wtedy miałby staty jednocześnie ofensywne i defensywne. Przypomnę tylko Pokemon Gun. Po Aegislashu mamy jeszcze dwa kamienie, których nie da się odróżnić i nikt jeszcze nie zrobił ich renderów. Nawet nie widać ich kolorów, są tak bardzo rozmazane, więc ciężko tutaj cokolwiek spekulować o tych kamieniach. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, która mi przyszła do głowy, bo przecież w trailerze cały główny myk wokół całego DLC to jest przecież Hoopa. I Hoopa nie zostałby pokazany do samego końca DLC, ponieważ byłaby to wielka, wielka niespodzianka. Natomiast Hoopa, mając swoją formę Unbound, mógłby również otrzymać mega ewolucję, a nawet dwie. I myślę, że to jest niewykluczone, że zobaczymy jeszcze mega Hoopa na sam koniec progresu story w DLC. To byłaby taka forma głównego bossa, coś w stylu Mega Hoopa albo Ultra Hoopa. I to tyle, jeżeli chodzi o tą listę. Myślę, że moje typy są dosyć sensowne. W wielu przypadkach dorzuciłem alternatywy, także jestem pewien swoich wyborów na tyle, na ile mogę być pewien. No i czekamy na Pokemon Legends Z-A, na premierę. Pamiętajcie, będzie grubo, będzie ostra relacja, lecimy ze streamem 24/7. Nie uda mi się pewnie wziąć wolnego w pracy, ale tyle, ile będę w stanie, tyle będziemy streamować i wrzucać rzeczy na YouTube'a. Życzę wam wszystkich miłego dnia i do zobaczenia. Nie, muszę popracować nad tym zakończeniem, no nie podoba mi się, nie podoba mi się, no. Nara.